You bring out the worst in me. Oh, you bring out the worst in me. Oh.
Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku będę wam prezentować czołg T20. Oczywiście jest to amerykański med. Co jeszcze mogę powiedzieć? To, że zajebiście mi się naprawdę nim gra. Ostatnio wbiłem na nim dwie mareczki. Nawet mógłbym powiedzieć przed chwilą, bo dwie marki to tak na styk bym powiedział, bo chyba to jest 85% z kawałkiem z tego, co widziałem. Tak, 85-18, więc przed chwilą, ale zarąbiście mi się naprawdę nim gra. Co mogę o nim powiedzieć? Naprawdę wymiata ten med, super jest. Też mam tutaj porównanie, jeśli chodzi o T20E3, to chyba był jakiś czołg nagroda, albo w Tank Rivals, albo w jakiejś kampanii do złożenia, nie jestem pewien teraz na 100%. Nie, w kampanii było Lansen na pewno teraz, a wcześniej to nie udało mi się złożyć czołgu, więc jakaś nagroda przeważnie za Tank Rivals, więc jak będziecie chcieli, to możecie zostawić tutaj tak z 20 łapeczek, to kolejny odcinek, który pojawi się z jak grać oczywiście serii, to o T23E3. Więc będzie super, ale dzisiaj przechodzimy oczywiście do tego czołgu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, żeby ten odcinek o tym czołgu się pojawił, a ja was już nie będę zanudzać i przechodzimy od razu do parametrów tego czołgu. Dobra, jeśli chodzi o czołg, bijemy po 240, przy penetracji 160, ale powiem wam, te apeki są nie dość, że trochę wolne, to nie polecam na nich grać. APC-erki, które jak dobrze wiecie uwielbiam, mają nie dość, że lepszą prędkość, prawie o 200 metrów, ponad chyba nawet 200 metrów, to, że są APC-rami i to jest piękne właśnie, że wchodzi sobie po prostu pięknie w gąskie, a takie hiteły by za zero wchodziły, więc co mogę powiedzieć, grać tylko na APC-erkach. Też można zauważyć, że mam też różowe moduły. To jest oczywiście wasza sprawa, ja na przykład różowe moduły sobie daję do każdego czołgu, jaki ekspię, więc tutaj sobie używam. No ale jeśli ktoś chce używać sobie w dyszkach albo coś zamiast fioletowych modułów, to też polecam oczywiście. Nie robi to jakiegoś dużej różnicy, nie? Dobra, jeśli chodzi o penetrację, tak jak mówiłem, tutaj są 160 na zwykłym pocisku, na goldzie mamy 243, więc jest super, miodzio. Przeładowanie to 7 sekund, można coś poniżej. Oczywiście dając albo dosyłkę na dyrektywkę, albo wentylację. Prędkość obrotu działa to jest 48, bardzo super. Minus 10 opuszczenie działa, więc możemy się wychylać na górkach, no i 25 do góry, no i też możemy sobie do góry na kogoś popatrzeć, żeby kogoś sobie przestrzelić. Czas celowania niecałe 2 sekundy, bardzo szybciutko, więc tutaj jest luz. No i celność, rozrzut na 100 metrów mamy 0,33. Tutaj oczywiście można zamiast wentylacji albo zamiast stabilizatora sobie zawsze zamienić. Też można, myślałem, czy by zamiast dosyłacza, bo ten czołg i tak szybko ładuje, nie dać sobie do celności, bo 0,33 celności to naprawdę bym powiedział jest spoko, ale można mieć 0,31 w ogóle, no i wtedy jest miód malina, nie?
Średnie uszkodzenia to są 2000, no więc super. Tutaj mamy oczywiście stabilizator różowy, który nam 25% daje oraz mamy tutaj dyrektywkę, która daje nam równe 30, więc super nam się trafia po prostu w ruchu, nie? No i tak, punkty wytrzymałości 1100. Bym powiedział, że nawet spoko jak na meda, mogłoby być więcej, ale wynagradza nas to takim pancerzem znikomym przy wieży. Lubią się tutaj dingać czołgi. Oczywiście wyższego poziomu nie liczymy na pancerz, bo to się nie dingną od nas, ale piątki, szóstki naprawdę lubią się dingać tutaj po boczkach, tutaj też. Czasami dingną się przy jarzmie tu u góry, no ale już wyższe poziomy przeważnie nawet już się w jarzmo nie da się dingnąć, bo to jest papier praktycznie, tak jak można zobaczyć, 60, 51 i 38 pancerza, więc no widać, że jest mało. Pancerz wieży no 90, 64, 64, więc też dupy nie urywa, tak? Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czemu mnie wyrzuciło z WOTA. Jakiś był błąd albo coś z serwerami WOTA, a to jest przeważnie normalne, bo tak jest. Ale dobrze, przechodząc dalej, to omawialiśmy punkty życia, więc teraz mobilność. Ten czołg waży około 31 ton, można to oczywiście zwiększyć jakimiś modułami albo jakimiś rzeczami. Moc silnika 560 koni, spokojnie wystarcza. Moc na tona to jest 18, bardzo super. Prędkość maksymalna 56 na godzinę. Szczerze, rzadko kiedy on się rozpędza do tych 56, bo jedziemy około 52-53. Więc 56 to takie zawyżone mógłbym powiedzieć. No i prędkość obrotu to 42,5. Maskowanie znikome, 20 niecałe, 19 dokładnie, 15 w ruchu, więc tutaj dupy nie urywa. Równe 445 metrów zasięgu widzenia. Niestety nie mam tutaj zwiadu zrobionego, mógłbym robić teraz na dowódcy, ale czekam sobie, żeby przeszkolić załogę oczywiście na 8 poziom, żeby sobie na spokojnie poekspić. Później na 8 poziomie, żeby no, nie spadło mi tak, bo nie mam ochoty robić sobie na nowo załogi, żeby mieć 90% i paręnaście bitew zagrać na tej takiej do dupy załodze, nie? Więc na spokojnie. No i zasięg sygnału mamy 707. No mało, ale oczywiście można byłoby to zwiększyć typowe na przykład wzmacnianie sygnału umiejętnością, tak? Więc to się w przyszłości zrobi. Tutaj omawialiśmy już amunicję, moduły to mówiłem, że zawsze biorę te różowe do ekspienia wszystkich czołgów, więc nie wiem, czy w przyszłości będę musiał wam to już omawiać, ale przygotujcie się zawsze, że te różowe moduły zawsze mam na czołgach, które ekspię. No i kola, naprawdę może jest to napisane, że czołg ma 20% szans na podpalenie. Tutaj mieliśmy wcześniej też 20, ale niby pisze 20% szans na podpalenie na 35 bitew chyba. Ani razu nie zostałem podpalony i nie wiem, gdzie jest silnik. Wydaje mi się, że jakoś bardzo z tyłu, że naprawdę szanse są znikome. Dwa razy może mi padł zbiornik z paliwem, ale to od większych kalibrów, więc no wątpię, że ten czołg się jakoś bardzo pali. Więc no, na załodze mam taką załogę, jaką powinny mieć na tym tierze, czyli na siódemce przynajmniej te dwa perki, czyli braterstwo broni, żarówka, moduły do, raczej Perki do strzelania w ruchu, zasięg sygnału, no i tutaj mam Desperata, jakbym miał bardzo mało życia, to mam wszystkie umiejętności lepsze. Na trzeci perk polecam od razu dawać wam albo naprawki, albo do zasięgu widzenia, na spokojnie takie perki, które wam na pewno będą bardzo pomagać. Maskowanie można zwiększyć, ale to chyba na czwartym perku, bo trzeci perk musi być taki, no, dobity, więc super. Jeszcze klan mi tutaj zaoferował, widzę, rezerwę, więc będę korzystać, więc jedziemy z bitewką, żeby wam zaprezentować. Prawie 7 minut gadałem, ponad prawie 8 minut gadania, więc mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę, zostawicie subskrypcję nowe osoby, bo zbliżamy się do tysiaka. Najpierw trzeba wbić 900, więc bardziej do 900 się tutaj będziemy wbijać na 900 i może kiedyś się uda te 1000. Mam nadzieję. No i co mogę powiedzieć, ruszamy no. Zobaczymy, co nam rzuci. Dobra, rzuciło nam Cichy Brzeg? Nie, Przełęcz. Przełęcz nam rzuciło, tak, Przełęcz, to jest Przełęcz. Co ja mówię, Cichy Brzeg? To nie to. Przełęcz nam rzuciło. Bym powiedział, że jest nawet spoko, nieźle. <laughs> Ósemki, no może być. Żeby tutaj nie szaleć. Najpierw na przejeździe może kogoś złapiemy, takie free pechę damy komuś. No zobaczymy. Na ciężkie się pchać? No nie wiem, no mają Chryslera, Emila. Emila to sobie poprzebijam, ale Chryslera już nie. Tylko dolna płyta prawdopodobnie. CS-ek to taki darmowy czołg praktycznie do farmienia sobie. No i z T29 mogę się wymieniać na pechy, nie? <laughs> To jest najlepsze. Może T29 bije po te 300, ale powiem wam, że ostatnia wymiana była fajna, <laughs> jak grałem za randomka. Dobra, zobaczymy. Już tu powinienem celować w to miejsce. Właśnie. Fajne losowanie, nie no, 188, no tak bym powiedział 2 na 10. Szkoda, że nie więcej. You can do it. Dobra, czyli nasz light chyba ginie. Jestem pewien. Dobra, ładnie, 240. Dobra, mamy fraga, super. Czy tego typka opłaca się jechać? Pytanie. Mógłbym zjechać, ale pytanie, czy coś będzie o właśnie tam. Oni jeszcze nie podjechali. Dobra, to mam darmowy czołg i później CSK na dole. Chyba podjechali. Nie, on jest tam. Dobra. Luzik. Dobra. Luzik i mamy CSK teraz. Dobra, farma.
Aha, on mi od razu działo rozwalił. Dobra, to takie bym powiedział 2 na 10, nie? Nie, no to naprawdę trzeba mieć farta, nie? Bardzo ładnie, po spocie. No to celne, że mi jednym strzałem dwa moduły, no bez przesady, to jest chyba wykonalne, że tak mogło się zdarzyć. No tego CSK se teraz tutaj podjadę, że mi Arta nie mogła strzelać, bo ten Emil może być teraz niebezpieczny, no. Dostałem spota, okej. A tylko ładuje 20 sekund, nie? To jest to. Okej. O Jezu. Magazyn, jaki on jest odpalony, niemożliwe. No tyle modułów, co on mi zniszczył w tej bitwie. To jest niemożliwe, naprawdę. Ja nic nie mogę zrobić w tej bitwie, nie? Koleś mnie farmi jakby, nie wiem, no. Znaczy nie, on mnie w ogóle nie farmi, to co jest najlepsze. On mi po prostu moduły niszczy jak szalone. No za głupie to jest. CSK mógłbym sobie fraga za darmo zdobyć. Dobra. CS-ek, Tiger, oni tam będą, nie? Więc mnie to nawet nie dziwi. Więc muszę od tej strony podjechać sobie, bo tam tylko Helka to jest i Arta, tak? Więc... A, Arta jest tu, okej. Dobra. Oni są wszyscy na bazie u nas, dobra.
Aha, ona mnie trafiła bez celowania, nie? No super, nie? Arcioszka. Dobra, taka skillowa widzę. Dobra. A oni wszyscy na bazę se wjechali. Weźcie się, wracajcie tym tutaj. Bo my to przegramy zaraz. Dobra, Rudy jest w pełny. Ja jestem na strzała. Ładnie. Dobra, teraz tylko, żeby te 4-4 też coś przyjął. Lansen przyjmie jedną pechę. Dobra, ładnie, dobra, będzie chyba zdekopował. Nie, to 29 musi ktoś zdekapować. No dekapujcie. Dekap. Brawo. Trzeba wjechać tam. Halo. Aha, oni tego nie... Jest, brawo, zdekapowali. Dobra, ja już tu dojadę. Dobra, fraga jeszcze sobie zdobyłem. Ładnie. My ich możemy jeszcze porobić przecież. Tylko, żeby ten do tyłu podjechał sobie. Nie, dobra. Czyli pierwsza bitwa, 3 fragi, 2400, 600 po spocie, no. Było dobrze, tylko ten koleś, kurde, ten Polakiem, ja nie rozumiem. Dwa strzały mi dał i on mi wszystko rozwalił. Dwa razy chyba magazyn, z tego co pamiętam. Nie, to był ładowniczy, magazyn i celowniczy. Jeden strzał celowniczego i nie wierzę, no. Hop miał takie szczęście. No, 2,5 tysiąca ponad zrobiłem, czyli gdzieś na ślepo coś trafiłem. Tak? Dobrze mówię? Tak, chyba coś na ślepo raz trafiłem. Nie jestem pewien nad kiedy. Ale spoko, 2,5 tysiąca i dobra, czyli kolejna bitewka, tutaj sobie damy za dyrektywkę. A co? Tutaj może mi zostawicie więcej łapek przynajmniej, to tutaj za aplikację bierzemy sobie dosyłkę. I co? Ja nie będę wydawać na widzów wcale. Wydaje się tu i tam. Dobra, jedziemy z tym koksem. Zobaczymy, mam nadzieję, że dobrze pojedziemy. I nie zginę w pierwszych minutach. Oraz żeby nie rzuciło na dziewiątki, bo już mi się chce żygać czasami, jak mi rzuca tylko na dziewiątki. Ale ósemeczki, szósteczki, no, bailando. Znaczy, może nie będzie tak jak bailando, bo są czołgi ciężko nawet. Ten taki Carnarvon, ST1, no też może mnie porobić na DPM. No i suka, która no, może być ostra, no.
Jak mi przywali za 500 albo 600, to nie mam połowy HP, więc no, muszę się czegoś obawiać. Te 29 KW3 to są takie easy do farmienia czołgi. Szczerze, jak macie propozycje, to możecie napisać też, co można byłoby używać zamiast tych niektórych czerwonych modułów na jakichś czołgach. Co może być skuteczne. Jestem bardzo ciekaw waszej też opinii. Śmiało możecie pisać jakieś ciekawe rzeczy dotyczące czołgu. Możecie pisać, jak wam się nim grało, jak ten expiliście, albo jakieś porady, co by można jeszcze innego założyć, bo nie wszyscy mają czerwone moduły, bo nie wszystkich stać na przepustkę ulepszoną, więc śmiało, śmiało. Dobra. Tak, jedziemy chyba na górkę, bo tu nas trzech pojedzie, czy czterech? Chyba czterech. No czterech na górce to jest za dużo, mi się wydaje. Tu powinien być jeden czołg i tam powinien być jeden czołg. A tu mogą być maksymalnie trzy czołgi, bo później się robi zadyma, nie? I właśnie trzy czołgi jadą, Hellcat, no i super, to już wygraliśmy. Znaczy mam nadzieję, że Hellcat będzie dużo coś strzelać. Oik powinien, jak już jedzie, to on powinien od tej strony tym Oikiem, tu. Tutaj, Oikiem. Jedzie? Hop, jest ogarnięty, nie no, to ja lubię takie bitewki. Mam skillową drużynę chyba. Nie no, tu nie jest skillowo. A czy inaczej nie mogło być, więc no. A, bo my lighta nie mamy. O Boże, to będzie kamperówka, dosłownie. Dobra, dostałem spota w takim miejscu, to fajnie, że koleś musi mieć... No, to nie jest moduły. No teraz nasi muszą farmić stąd, nie? Tych. Inaczej tego nie widzę. Arty nie ma, więc... Tego spotłem? Nie, nie ja, dobra. Szczerze, wjechać po niego to się też nie opłaca. Na razie 0 zrobiłem, okej. Nie no, tutaj będzie bardzo mało demaszka, mi się wydaje. Spoczy ktoś na schekach, jeździ sobie, okej. T29 gra dobrze, no. Nie mam szans go tam trafić ani przebić.
Bugi na HEK-ach? Aha, czyli oni też tutaj... Dobra, to wiem, że się nie opłaca mi stąd wychylać. Bugi jest tu, w tych krzakach, nie? No to Lipton. Oni mają lepsze pozycje w tym momencie, ale te 29 chyba da się pacnąć, mi się wydaje. Nie, nie, kurde. On tu podjechał znowu. Nie, ja się tu nie bawić będę raczej, bo to jest bez sensu, mi się wydaje. Dobra, ładnie. Został. W łebek. O, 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 o. Te 29 na open. A, był. Super. Słaba wymiana, koleś, naprawdę słaba. Zastanawiam się, czy nie cofnąć i sobie snajpić po prostu w nich. Jeden za jeden, ale ich tam jest więcej wyspotowanych. A, 2 za 1. On ma lepszą pozycję, że nie ma art, to nic mu nie zrobimy, nie? Tam trzeba było do niego wjechać, to ja bym zginął, a moi by za mną nie pojechali raczej, więc... Takie granie, żeby se pograć dosłownie. Czy mi się wydaje, czy Helka chce od dołu tam wjechać? Chyba tak, od dołu chce jechać na nich, okej. Ale mi peszka ładna weszła. Myślałem, że bez pota przez chwilę. No to by było skillowe. Nie. Ładnie. Ktoś mi pomaga? Halo? O, odbił się. No, on mi celowniczego zabił, naprawdę. Okej, mamy po spocie coś.
No ty musisz zebrać, ja nie mogę. Dawaj, chodź. Ja nie mogę zebrać. No co za ameba, no. Gąska. No co za łeb, no. Koleś. No łeb, naprawdę. Mówić mu, że nie mogę zebrać, naprawdę. No ja nie rozumiem tych ludzi czasami. Dobra, to gościu się męcz, ja cię mam naprawdę gdzieś. Dobra, bawcie się. Bawcie się tutaj z tym AX-em, ja mam 50 HP, mam w dupie was. Jak zwierzaki, jak zwierzaki. Animal Planet, dosłownie, no. Mówić mu, żeby to zająć, żeby to se wyczyścić, nie? To mu zaraz wjedzie na dupę, go porobi, no. No to jest takie granie właśnie. Nie ma teraz, żeby nie koleś odwrót, tylko stój. Nie ma takiego czegoś też, że Wargaming czasami nie wiem, co oni robią. 2200 obrażeń, no. Nic mi na ślepo raczej nie weszło. Nie zdążę za wrak.
A, w sumie zabiło. O, niestety. To albo to, no musiałem coś zrobić. 3200 uszkodzeń, no widzieliście, no. Taka porażka, niestety. Las często jak się przegrywa, to już jest po gierce praktycznie. Zawsze w randomach, nie wiem czemu tak jest, no niestety. Moja drużyna też się zamknęła w ogóle, więc no. Ciężko było coś tu ugrać, ale 3200 uszkodzeń, więc mam nadzieję, że wam coś pokazałem. Jeśli wam się odcinek oczywiście spodobał, dwie mareczki zrobione, więc teraz idę może po 3, nie wiem jak mi jeszcze pójdzie, bo jeszcze niby jak można zobaczyć, jeszcze brakuje mi około 30 tysięcy wpad, żeby sobie zrobić T69, więc jestem bardzo blisko zrobienia. Więc jeśli macie ochotę albo coś, to piszcie komentarze i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki i subskrypcji na kanale, bo zbliżamy się do tysiaczka, więc dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Bye!